Jaki sport lubi Gosia Główka Camasutra?
Kamasutrę chyba. <laughs> Muszę...
O! Gosia Główka Camasutra razem z nami. Czy to prawda, że Gosia Główka nie gra w siatkówkę?
Tak, to prawda. Nie lubię grać w siatkówkę. Wolę ją zdecydowanie oglądać.
No to jak ty sobie w domu radzisz?
Po sportowemu. Po prostu ja jestem trenerem w domu <laughs> i to ja rządzę.
Ale lubisz oglądać chociaż siatkówkę? No bo wiesz, ostatnio nasi siatkarze, mistrzowie, no i co ty tak idziesz, no nawiązuję oczywiście do sytuacji domowej bardzo.
Skarbie, po dziesięciu latach życia z trenerem piłki siatkowej nie mogę powiedzieć, że nie oglądam i że nie lubię. Wręcz jestem czasami zmuszana do tego, żeby obejrzeć jakiś mecz, ale siłą rzeczy już po tylu latach po prostu to wchodzi w krew i ja też sama nawet gdzieś tam myjąc naczynia z boku mam takie, żeby spojrzeć i zobaczyć, co się dzieje. Więc no siłą rzeczy chyba mam to już we krwi.
Słuchaj, ale ty jesteś sportowa, no nie ma co ukrywać, no to, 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 to widać bardzo po tobie. Jaki sport lubi Gosia Główka Camasutra?
Kamasutrę chyba, <laughs> muszę powiedzieć.
O! Dobrze, dobrze, dobrze.
Nie, żartowałam.
Nie, nie, tu stawiamy kropkę.
Żartowałam. Nie, oczywiście tak <clears throat> kiedyś trenowałam. Przed ciążą. Po ciąży niestety nie i bardzo mi z tym źle. Obiecałam sobie, że teraz w październiku wracam do formy i wracam na siłownię. Zobaczymy, co z tego wyjdzie.
Czyli jednym słowem, skoro tak mówisz, nie masz w domu lustra.
Po prostu mniej jem.
Dziękuję bardzo. E, poczekaj, bo to nie koniec, bo jeszcze, jeszcze muzyka. Nowy numer, Tequila. I teraz pytanie brzmi, bo ja, ja słuchałem premiery na naszej antenie z Przemkiem Sasowskim, jak rozmawialiście.
<laughs> Przemek patrzy, dogląda.
No właśnie, bo Przemek zawsze musi, zawsze musi zerknąć, gdzie on, gdzie on tam jest za świateł, coś tam jest. Tytuł przypadkowy, czy możemy mówić, że Gosia Główka i Tequila to jest, stawiamy znak równości?
O matko, no to będzie teraz totalny szok chyba dla wszystkich. Nigdy nie piłam tequili. Jest to totalny zbieg okoliczności, tytuł wyrwany praktycznie z kontekstu, ale chcieliśmy zrobić utwór imprezowy, taki, którego jeszcze w Kamasutrze nie było. I padło na alkohol. I w sumie nie wiem, czy dobrze zrobiliśmy, ale warto mieć taki imprezowy kawałek w swoim repertuarze.
To prawda, tym bardziej, że to jest drugi w tym roku imprezowy kawałek, bo pierwszy kwiecień jakoś...
Zrób mi, chociaż nie wiem, czy zrób mi dobrze, tak było takie y, koncertowo-imprezowe. Bardziej bym powiedziała, że to szło w kategorii latino, y, ale
Ale wiesz, że teraz na imprezach nie ma dobrej imprezy bez, bez latino, stąd myślę...
to może w sumie imprezowy. No <laughs> Zrób mi dobrze, tak.
No dobra, i co dalej? Bo ma, czyli jak, mamy imprezowy, mamy latino, w tym roku jeszcze coś będzie, czy już nie?
A myślę, że was zaskoczę, będzie duet z Disco Boysem, także połączenie dwóch stylów muzycznych z muzyki disco. Wydaje mi się, że to będzie petardą. Zresztą już nawet jak o tym rozmawiamy, to jesteśmy oboje bardzo podekscytowani. Sama jestem bardzo ciekawa współpracy z Kamilem, bo prywatnie bardzo się lubimy, natomiast nie mieliśmy jeszcze okazji współpracować. Ale myślę, że to będzie szok dla wszystkich. Fajne połączenie sceny, młodej sceny ze sceną, nie wiem, czy mogę się już nazwać starą, <laughs> ale
Nie, nie mów tak, nie, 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 no, ja przerywam to natychmiast. Słuchaj, ty, ty nie jesteś po Akademii Muzycznej, prawda? Wiesz, dlaczego pytam? Bo jak się słucha twojej tej rozpiętości, jak ty tam od dołu zaczynasz ee, wysoko, to ja bym powiedział, że ty jesteś po jakiejś Akademii Muzycznej po śpiewaniu.
po szkole muzycznej.
A no właśnie, ale y, skończyłaś marketing, dobrze pamiętam?
Jestem po szkole muzycznej w klasie fortepianu.
Yy, skończyłam ekonomię, skończyłam zarządzanie, skończyłam dietetykę.
A no właśnie, zarządzanie mi się zawsze myli.
Także trochę w całkowicie odrębne, odrębne kierunki.
To, wiesz co, ja nie wiem, czy pewnie ktoś się kiedyś o to pytał, ale muszę zapytać, skąd pomysł na to, żeby zacząć śpiewać? To tak, że od, od dziecka miałaś we krwi, podśpiewywałaś, czy nagle usłyszałaś siebie i mówisz, uuu, jak ja śpiewam?
Ostatnio podsumowałam, że na scenie jestem już dwadzieścia cztery lata. Trochę mnie to przeraża, ale pierwsza stanęłam na scenie w wieku sześciu lat. W sumie od samego początku przejawiałam talent muzyczny, powiedzmy, jeżeli tak to mogę określić sama. Yy, Natomiast odkryła mnie pani na rytmice w przedszkolu i po, po prostu poszło takim ciągiem. Jako nastolatka zaczęłam śpiewać w studiach muzycznych, zaczęłam jeździć po festiwalach mniejszych, powiedzmy powiatowych, później wojewódzkich, ogólnopolskich, międzynarodowych, aż wylądowałam w programach muzycznych jednym, drugim, trzecim, debiuty opolskie mam również za sobą, programy.
dwa tysiące dziesiąty rok chyba, tak?
Dokładnie. Także dużo tych programów przeszłam, zanim stanęłam na scenie disco, która była, w ogóle ta scena była dla mnie ogromnym przełamaniem i ryzykiem poniekąd. Ale myślę, że po tylu latach, bo to już jest dziesięć lat na scenie w formacji Camasutra, mam już na tyle duże doświadczenie, że jakby pomimo tego, co się o mnie mówi i jakie gdzieś tam krążą plotki, to cały czas podtrzymuję to, że trzeba się cały czas uczyć, cały czas kształcić. Ja w ogóle jestem umysłem ścisłym, kocham matematykę i generalnie podchodzę do muzyki również matematycznie. Uważam, że trzeba cały czas ćwiczyć, ćwiczyć swój wokal, żeby cały czas się piąć do góry.
Gosia, a czy ty, co ty śpiewałaś, e, zanim muzyka disco weszła w krew mocno?
Muzykę popową, muzykę jazzową i muzykę bluesową.
Muzykę jazzową, rany. To, a, a można...
Byłam na Złotej Tarce. Wygrałam Złotą Tarkę.
Mo, naprawdę? A można gdzieś to zobaczyć?
Można zobaczyć, jak się wpisze na YouTubie Małgorzata Główka. Tam znajdziecie wszystko.
Polecamy bardzo, bardzo. Dzięki, bardzo dziękujemy.
Vox. Vox F M.